Nudzę się. Pogram sobie w piłkę. Chwilkę może. Oczywiście piłkę koszykową. A zresztą nie będę grał. Za zimno. Co tu robić? Na dworze nudy. Może do góry znajdę coś ciekawego. W sumie ruch mi dobrze zrobi. O! Sam raz. Gitara. When I was a soldier, a soldier, a soldier. When I was a soldier, this is how I am. Chociaż dzisiaj już grałem. Nudy też. O! Książka! Dobry przyjaciel. Ale która? O, jest. O, Szymon Radzimierski. Dziennik łowcy przygód, extremalne Borneo. Jedyne miejsce, gdzie nigdy nie płakałem, to było lotnisko. Już w pierwszej klasie zacząłem planować z przyjaciółmi roczny wyjazd do Chin na moją osiemnastkę. I wierzę, że to zrobimy. A ty pojechałbyś z nami? Tak, chciałbym zwiedzić Chiny. Myślę, że jest to bardzo ciekawe miejsce. Przeczytałem właśnie tą książkę. Polecam ją. W swoim pokoju wy możecie przenieść się razem z Szymkiem na drugi kraniec świata. Jest bardzo ciekawa.